Ty, co robisz? Robię zdjęcie tego. Co to w ogóle kurwa jest? Może rzucisz trochę światła. O. Wygląda jak jakiś wodorost. A tam wodorost, nie znasz się. To wygląda jak jakiś owoc. Jaki owoc? Ale ładnie pachnie, co? Nawet ładnie. Na naszej planecie takiego czegoś nie ma. Zabieramy to. Myślisz? Pewnie. Przyda nam się. Może to coś ciekawego. No to zabieramy. Poczekaj, zrobię jeszcze kilka zdjęć. Ty, ale odlot. No, masz rację. Czuję się, jakbym latał. Przecież potrafisz latać. Tak, ale dopiero czuję się pierwszy raz w życiu, jakbym naprawdę latał. <laughs> Kurde, dobre to. Było dobre w smaku. No. Musimy znaleźć tego więcej. Kurde, po tej skale ani śladu. Musimy poszukać. Musimy po prostu bardziej poszukać. Mam nadzieję, że znajdziemy więcej. Chodźmy tam. O, mam coś. Wow, ale ładne. Troszkę inne niż tamto. Ale też ładne, nieprawdaż? Tak, to nawet jest ładniejsze. Ładne zdjęcia wychodzą. Ale odlot. Zabieramy to. A! Ciupakabra! Kurwa. Spierdalamy. Kurde, i co teraz? Nie wiem, ale musimy zdobyć to gówno.
Haha, jest! Mamy to! Dalej, zabieramy to, póki nie ma tutaj żadnego stwora. Masz rację. Ahaha, ale ubaw. Haha. No serio. Dawno się tak nie śmiałem, jak dziś. Chyba musimy lecieć na kolejną planetę. Musimy znaleźć tego więcej. Szkoda, że na naszej planecie tego nie ma. Masz rację. Nic tu po nas. Czas wyruszać w kolejną wyprawę. Musimy zdobyć więcej tego. To jest wspaniałe. I tak oto ufoludki poleciały na inną planetę w poszukiwaniu tajemniczego czegoś.